Sięgać wyżej chcę, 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 sięgać wyżej chcę. No popatrz, no popatrz, no popatrz. No popatrz, no popatrz, no popatrz. No popatrz, no popatrz, no popatrz. No popatrz. Rozdaję to światło, wpada mi to wszystko łatwo. Tak chodzę z dystansem, sprawdź to, łap to, fit, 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 gonię. Nie jestem w pierwszym peletonie, wchodzę na te bity, nie mam psów na ogonie, nie trwonie pędzi. Wielkie dzięki dla tych, którzy dają mi sporo energii, sporo energii, sporo energii, wielkie dzięki. Wchodzę na beat, gdy wchodzę na beat, to robię ten trap i robię ten trik. Wchodzę na beat, a gdy wchodzę na beat, to robię ten trap, to robię ten bullshit, mają niektórzy. Wiesz co, czapki z głów. Ja tu wchodzę, jakbym był living proof. Znów startujesz do mnie, to startuj do kogo innego. Wiesz co, ja celuję w niebo. Ja celuję w niebo, nie pytaj mnie dlaczego. Ja celuję w niebo właśnie dlatego. Ja celuję w niebo, bo co może być większego, bo co może być większego. Ja celuję w niebo, nie pytaj dlaczego. Ja celuję w niebo, nie pytaj dlaczego. Ja celuję w niebo, nie pytaj dlaczego. Ja celuję w niebo, jo, ja celuję w niebo. Słynę z tego, że mogę wszystko osiągnąć w moment. Niektórzy też tak mają, ale chyba nie kumają, że nic nie czają, to wiadomo. Chyba, wiesz co, ten hejt po mnie spływa. Wiem, jak się nazywam, wiesz co, jak się odzywam, to nawet jak pytany nie jestem, to wtrącę ci tekst za tekstem. Ej.